Malownicza gmina Bogoria znajduje się w województwie świętokrzyskim, w powiecie staszowskim. Graniczymy z powiatem kieleckim, opatowskim i sandomierskim. Gmina głównie rolnicza, jednakże największym bogactwem naszej gminy są usytuowane w wschodniej części zasoby kamienia budowlanego. W skład gminy Bogoria wchodzi aktualnie trzydzieści siedem sołectw. Na terenie gminy funkcjonuje duży zakład pracy, Grupa P B I w Sandomierzu, który jest właścicielem dwóch kopalni w Jurkowicach i Budach, gdzie zatrudnienie znajduje wielu mieszkańców gminy. Łącznie zarejestrowanych jest dwieście sześćdziesiąt jeden działalności gospodarczych, głównie o profilu usługowym. Gmina Bogoria posiada sieć dróg oraz jest w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach zwodociągowana. Gmina Bogoria jest gminą członkowską Lokalnej Grupy Działania Białe Ługi, której współpraca przez wiele lat układa się wzorcowo. Współpracujemy przy realizacji przedsięwzięć związanych z realizacją lokalnej strategii rozwoju. Jednym z ostatnich wspólnych działań była realizacja projektu pod nazwą Wykonanie miasteczka rowerowego oraz zakup stojaka na rowery w ramach realizowanego projektu współpracy Strefy Aktywności. Ponadto stawiamy realizację projektów proekologicznych związanych z poprawą efektywności energetycznej. W ostatnich latach realizowaliśmy między innymi projekt termomodernizacji budynków użyteczności publicznej. Zmodernizowanych zostało dwanaście budynków, które zostały docieplone, wymieniono oświetlenie na energooszczędne oraz zainstalowano instalacje O Z E w postaci paneli fotowoltaicznych. Realizowany jest także projekt wymiany oświetlenia ulicznego na terenie całej gminy. Wymianie podlegać będzie tysiąc dwieście trzy oprawy oświetleniowe na technologię L E D oraz dwie oprawy wykorzystujące O Z E. Wspólnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach zawarliśmy porozumienie w sprawie utworzenia punktu konsultacyjno-informacyjnego w ramach programu Czyste Powietrze, którego celem jest pomoc mieszkańcom w złożeniu wniosku o dofinansowanie, jak również późniejszy jego etap rozliczania. Gmina w ramach działalności punktu pomogła rozliczyć dotację w kwocie blisko sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Na terenie gminy znajduje się położony w malowniczym krajobrazie Zalew Buczyna, który jest wykorzystywany przez mieszkańców gminy, jak również wszystkich gości w celach turystyczno-rekreacyjnych. Gmina Bogoria jest w sześćdziesięciu pięciu procentach skanalizowana, a wytworzone ścieki trafiają do niedawno zmodernizowanej oczyszczalni ścieków.
Chciałbym serdecznie zaprosić mieszkańców gminy Bogoria do udziału w projekcie EKOlogiczni Liderzy L G D. W ramach projektu zostaną zrealizowane ciekawe szkolenia i konkursy z atrakcyjnymi nagrodami. Wszystkie działania w projekcie będą mieć charakter proekologiczny. Bądźmy eko!
Lokalna Grupa Działania Białe Ługi serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców do wzięcia udziału w projekcie EKOlogiczni Liderzy L G D. W ramach projektu zostaną zrealizowane szkolenia o tematyce ekologicznej, które dadzą możliwość nabycia nowej wiedzy z zakresu ochrony środowiska i zmian klimatu. Ponadto zostaną przeprowadzone konkursy EkoLider oraz EkoLider Goldstar, dzięki którym mieszkańcy, lokalni przedsiębiorcy oraz organizacje pozarządowe będą mieli możliwość wprowadzenia nowych rozwiązań ekologicznych w gospodarstwach domowych, firmach i instytucjach. Na zwycięzców konkursów czekają atrakcyjne nagrody. Zadbajmy razem o nasz region. Bądźmy eko.